Baby TV.
Tiny, Teeny. W lekcjach z Tinim i Tinim.
Hej, nie mów Tajniemu, że schowałam jego słonika. Ha? Ha?
Tini, czy widziałaś mojego słonika?
Twojego słonika? Jak on wygląda?
Jest siwy i ma długą trąbę.
Siwy z długą trąbą. Tak, wiem, gdzie jest twój słonik.
Naprawdę?
Mhm.
Gdzie?
Pod dużą, zieloną chusteczką.
Wspaniale! O, ale Tini, czy widziałaś dużą zieloną chusteczkę?
Aha. Ha. Cóż, tadam!
<laughs> Zagrajmy w puzzle!
Ciekawa jestem, co to będzie.
Czy możesz zgadnąć, co to jest, Tini?
Ha? To jest słonik.
Dokładnie.
Ojej, wszystko się znowu pomieszało.
Ułóżmy je na nowo.
Jej! <laughs> Brum, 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 brum. Pip, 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 pip.
Ha?
Brum, brum. Brum, brum.
Tini, co robisz?
Jeżdżę samochodem.
Ha?
Brum, brum, brum.
Tini, to nie samochód.
Nie?
To but.
But?
Mhm.
Ale Tiny to telefon.
Ha?
Halo? Tak, tak. Dobrze. Mhm. Tiny, to do ciebie.
Tak? Halo? Tiny przy telefonie?
Hej, wygląda to zabawnie. Spróbujmy także.
Jej, to jest zabawne.
W prawo. A teraz w lewo. Pa, pa!
Dawaj, chodź za mną. <laughs> Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
Do zobaczenia następnym razem.
Pa, Tiny.
Pa, pa! Dziękujemy za oglądanie. Do widzenia.
Baby TV.